Uczy się nas, że męskość w dzisiejszym świecie jest toksyczna. Ale notorycznie widzimy, że kobiety jak magnes lgną do mężczyzn, którzy tą toksyczną męskość przejawiają. Na każdym kroku jako mężczyźni jesteśmy mentalnie kastrowani. Drzemie w tobie prawdziwy tygrys, ale ugłaskany zostajesz na bezbronnego misia. W poszukiwaniu odpowiedzi trafiasz na manosferę. Różnokolorowe pigułki, gdzie niestety często zostajesz ograbiony z resztek swojej męskości. Nabawiasz się mocnego zniechęcenia do kobiet, bo przecież na kogoś trzeba zrzucić winę za twoje niepowodzenia w tej materii, a twoje poczucie bycia zdymanym przez czynniki zewnętrzne tylko się pogłębia, bo teraz jesteś częścią społeczności, w której gloryfikowane jest użalanie się nad sobą i ból dupy w stosunku do kobiet. Wzmacniane jest przekonanie, że społeczeństwo cię zawiodło. Postawiona jest tam kropka, podczas gdy powinien to być przecinek. Tak, społeczeństwo cię zawiodło, ale masz wpływ na to, co postanowisz teraz z tym zrobić. To środkowa droga, w której dumnie dzierżysz stery własnego okrętu. Integrujesz w sobie prawdziwą męskość, dokładnie tą, od której każdy próbował ciebie odwieść. Przestajesz patrzeć na problemy, tylko szukasz rozwiązań. Nie wytykasz innych palcami, tylko na swoje barki bierzesz wreszcie odpowiedzialność za to, jak wygląda w tym momencie twoje życie.